Też macie moździerz, kurwy.
A.
Frag out.
Tej w sumie też było w tym. W głębi, nie? Chuj, dobra, będzie śmiesznie. <laughs>
I'll pilot.
Się źle kurwa może skończyć.
Już namierzają, kurwa. No, tu trzecia jest. Trzecią widzę.
To w drugą stronę chciałem pojechać.
Czwarta, no. Kurwa, lecimy! <laughs>
Dobra, wbiłem się, wbiłem się.
Comandante's secret moves are out in the open.
Widzę tylko jak... Ty, o kurwa!
Our message got through.
No dobra.
O kurwa.
<laughs> Sam się rozbiłem.
Ja lecę.
Skrzydło lewe skosiłem.
Ja lecę, kurwa, elo. <laughs> Omijam. Yeah, let's go. Siema. <laughs> O kurwa.
O, <laughs> siema.
<laughs> Ale żyję, żyję. <laughs>
Powiem sobie, że tutaj podchodzą teraz.
O kurwa.
Frag out. Eat it,
Skurwysyny.
To samo kurwa, <laughs> ja to
motherfucker.
<laughs>
samo myślę. Kurwa, jak ja to samo.
O kurwa.
Jeszcze żyją.
That's one less bad guy.
Tel.
Nieźle. To. Aha. Co? Jak zatrzymaj to 50 metrów? Co? Przecież to jest w ziemi, kurwa. 5000 żywności, tak dlatego. Wy ty wy. Helka brać, bo.
Znaczy, ale tak trzeba na dół, to dawaj na dół skaczemy tym.
No bo tak u góry jest w sumie przeciwlotniczy, może byśmy rozjebali. Weź strzel tam, może się uda.
Gdzie? Gdzie?
Tam właśnie, gdzie patrzysz, no lewo, lewo. Za daleko, za daleko jesteś, czekaj.
Czekaj, stój, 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 stój.
Ty, jest, no! Bijesz go. Jednak da radę, no zajebiście, kurwa.
Chyba to nie działa. A nie, dobra, działa.
No. O kurwa. Nichuja!
I
<laughs> Udało się, dobra, git.
Dokument właśnie. Nie, chciałem helikopter wziąć.
O kurwa. Ale to. A, minigany miał, ale dobra. Mamy lepszy, zwinniejszy w sumie.
Bo ten duży toporny, ale...
Tak, tak właśnie. Więc nie byłoby to takie dobre w sumie, nim lecieć.
Może to jakoś wyjść szybciej?
Tu są chuje.
Frag out, heads up.
No i jelo, pięknie. Flashbang, kurwa, na ryj i nic nie wiedzą. Co się dzieje? Wszystkich, o kurwa. Coś tam jebło, o ja pierdolę! Jaki wybuch!
Flagi widzę w tle.
Kurwa, co jest? O ty kurwo!
O!
<laughs> Dobra. Udało się uniknąć, ja pierdolę. Już przyjąłem, że w ciebie pierdolnie, nie? <laughs>
Bowman, we're boots. What have you got for us?
Ale w sumie helikopter by nie umarł.
Remanzo's a primary smuggling cartel.
No, no ta.
They're using cutting-edge.
Dobra. Elgato.
Your average cat, the four-legged variety, has 9 lives. El Gato has had a lot more than that. He's been shot, stabbed, garroted, blown up, burned, thrown off a building, run over by a car, half drowned.
Co jest, kurwa?
But he always comes back.
Terminator.
He carries a locket with his father's ashes in it around his neck.
Kurwa.
Co? Aha.
Co ten neon, kurwa? Jak on wygląda, ten neon?
No właśnie takie dziwne, nie?
Ja myślałem, że tam tekstury nie ma.
Tak, ja też takie, że o co chodzi? Ty? Czerwono tak? Jo, jo. <laughs> Porucznik na następny. Dawaj go.
All right, pull your shit.
Oho. Ty chyba zginąłeś, co?
<laughs>
<laughs>
Jakiego placka w wodę zrobiłem.
No auto pojechało, ty wyskoczyłeś tam.
Silencio, Marche.
<laughs> Co kurwa elo.
You better start talking.
Ło!
Pąk.
Aha, kurwa.
<laughs> Specjalnie wbiegłem pod te płozy.
<laughs> Aha, no. O nie, panie od łapę, dokładnie. <laughs> Widziałem, jak już się zapadałeś, kurwa. <laughs>
Ave Maria.
Lecę! Sing with it, a dobra, nieważne. Jednak nie lecę, ja się zabiłem. Myślałem, że to jest większe. Czy wiesz, wyżej jest. Chcę odpalać spadochron, ale nie.
Ja pierdolę, aż poleciał daleko.
<laughs>
Kurwa, nie ten stronę.
Wybuchowym! <laughs>
Chodź.
O! Nie, dobra, okej.
You're making a big mistake.
O kurwa. O kurwa!
No chingues, déjame.
Dobrze.
<laughs> On tam ma podróż życia, chłop.
Just let me go and we'll ever happen.
<laughs> Tak.
Kurwa, tak zajebany typa, że aż zniknął po prostu. Dostał pociskiem i zniknął nagle.
No właśnie.
Czemu i chuj go nie ma? Tak, zwłoki się same
W ogóle to... O, <laughs> wychylił się nagle jeb.
Tak, no, czekałem po prostu z powodu.
<laughs> Piękne.
Ja jestem rozrzucone po całej tej. Rakieta.
A, wiem.
Ta rakieta. Ja tak wyłączam mapę i słyszę ty, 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 ty.
O kurwa. Wyskakujemy.
No ja nie mogę, bo ja jestem tym.
A.
Ale <laughs> jak się zatrzymało?
Jesteś w powietrzu, kurwa, co jest? A, dobra.
Ja umarłem całkowicie.
Teraz. <laughs> What the fuck? O.
To jest. Ty, a może od dachu trzeba wejść, bo to widzę, są okna normalnie.
Ta chyba jest, wiesz? Bo do mnie strzelał.
A, to a możliwe. A rzeczywiście.
No, on jest, jest.
Lobbing a flashbang.
Dobra, flashbang.
Ja może go przez podłogę przeskanuję, czekaj. Zobaczymy, co się stanie.
Throwing a flashbang.
Flashbang. Dobra.
Nie, nie przeskanuję go, to go zajeb jak.
Knockout.
That's a hit.
Go tam właź.
He's down.
Is it him?
<laughs> Kurwa, zajebał mu strzała.
You think we got the real El Gato this time?
Let's get his biometric data and upload it to Bowman. She can tell us for sure.
Go tam zmacaj po śmierci.
O co chodzi?
Spójrz na tą teksturę tego dachu. Tutaj.
O!
Tutaj, po tej gdzie ja stoję.
Nagle mi się...
Znika, nie?
Tak, no właśnie.
Pa, oni mają jakieś zakamuflowane dachy, ty.
<laughs> Tak.
Zabici pewnie uczniowie. Gdzie te cywile w ogóle się... A kobiety się...
Tu są.
Ja się nie da tak granata w ręce trzymać, żeby wybuchnąć z nim po prostu.
No ten moździerz był. Spadłeś na dół. <laughs>
Co to było? Czekaj. Aha, super.
Co weź? What? Co? Co?
Tą szybę kurwa zabrać mogę?
No nie wiem właśnie, co jest kurwa, co ja wziąłem?
I nawet nie mam wejść.
<laughs> Zawijka.
Release money. <laughs>
Co? O siema! <laughs> O kurwa!
Dzień dobry.
Jak się wbił jebany.
Wibli wobli, wibli wobli.
Idealnie tak. <laughs> O, porucznik.
Bo tam sobie helikopter można zająć.
Siema, porucznik. Przestań, uspokój się. O kurwa, pięknie. No i mamy chopa.
Quédate quieto.
You better start talking, asshole.
Aha, fajnie. <laughs> Co? A ty...
Popchnąłem samochód jego.
Aha.
I'm looking at a small group of tangos.
Puściłem tych ziomeczków.
A. Chłop ma wyjebane. Wchodzę... Się kurwa wpierdalam w niego dronem, a ten... Tak w twarz po prostu, nie? Chłop nie reaguje w ogóle.
<laughs> Dopiero po chwili chyba oni reagują, właśnie jak przez chwilę i będziesz latał. <laughs> Kurwa.
Co?
U mnie to auto wjechało bez tego, bez ciebie w środku, a ty się ślizgałeś na butach za nim, nie?
<laughs> O kurwa!
Zapierdalałeś za tym autem.
To co ja ci pokazywałem właśnie, nie?
A teraz cały czas jakby się <laughs> Ty lecisz helikopterem na nim stojąc.
<laughs>
Czekaj, czekaj.
A, kurwa.
Gdzie ten zestaw mam się...
Tutaj.
Tam aż.
A co się stanie tak? O, tak zrobię, co się stanie? <laughs>
To kurwa się wbił, tylko widziałem.
Kurwa żyje. <laughs> Aha.
On się rozwalił?
Lobbing a flashbang.
Nie.
Nie właśnie, nie, niestety nie.
<laughs>
W sensie to też rozwali, nie? Da się się wbić, czy wysiąść przy ten?
A, po prostu wbić się w siebie.
Dobra.
Zobaczcie, co się stanie.
<laughs>
I motocykl wyleciał, a ty zostałeś. No i to właśnie o tym mówiłem.
Okej, no.
<laughs> Port Unidadu zaginiło.
O.
Tylko tak, tylko zium, pum i...
Uciekam, kurwa.
<laughs> Czy ja trafiłem dwa razy?
Raz na pewno.
Ja trafiłem?
Damn it. Guess the rebels are going to have to go without for a bit.
Ups. Tak jakoś wyszło. <laughs> Tylko widziałem, jak ten uderzył ten pocisk, tak bryzło po prostu tymi trawy.
You all notice something weird around here?
Nie zobaczyli mnie, o ja pierdolę. Tak długo mnie wyszukiwali.
Where is King?
Ale dobra.
Remon! Remon! Remon!
<laughs> Co? To helkę widzę tylko jak ten. O, udało ci się. Pewnie. Ała, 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 <laughs> Co się stało?
Ej! <laughs> No to akurat jak zdejmowałem już spadochron, dostałem peskę i się wyłożyłem.
<laughs> Aha.
Ale byłbym... Działanie.
Ma broń, ma broń, ma broń.
Blisko ma broń, nie mogę zabić. <laughs> Zabezpieczyli się oczywiście.
Kurwa, w jaki sposób podłączyć urządzenie i są gwiazdki od 1 do 5, kurwa? Co to ma znaczyć?
<laughs> Oceń swoją pracę, kurwa.
Tak.
<laughs>
5, oczywiście.
We spotted one with seven.
Bo tam było, zostaw komentarz, nie? To mogę jako komentarz wysłać ten filmik z Travisem Scottem, kurwa, tą rybą. Po prostu jego takie, a co to jest?
Tak, tak.
I tylko widzi to, wibbly wobbly, wibbly wobbly i rybę, po prostu koniec. Co się kurwa stało? Podszedłem, patrzę, idzie ten opancerzony ziomek, nie?
No.
Zwykły. Przycelowuję, patrzę, celuję w niego, żeby go zabić, znika mi przed 30 metrów przed oczu normalnie. Zniknął.
What the fuck?